Witam wszystkich bardzo serdecznie w następnym, kolejnym, oczekiwanym pewnie odcinku. No, nie mógł być oczekiwany, bo grałem go tego samego dnia. Tak, dobrze. To zaczynamy naszą grę. Jak pamiętamy, zatrzymaliśmy się na stacji naszym pięknym polskim jelczem. Teraz wracamy do kamery numer 1. Musimy jakoś stąd wyjechać zgodnie z prawem. W ogóle złamaliśmy już chyba teraz przez jakieś dobre 30 razy. Ale to naprawdę nic nie szkodzi. To tylko gra. No, chociaż mandaty są realne. Sprawdzimy, czy to jeszcze daleko. Nie, już naprawdę niedaleko. Tak dużą część drogi udało nam się nagrać w jednym filmiku. Więc może zrobię wam taki krótki seans o modach albo coś takiego. No i nie wiem, co wam tam zrobić. Wymyślę coś podczas jazdy. No, skończyły się właściwie tematy, o których mógłbym z wami gadać. W sumie gra Euro Truck Simulator to, no nie wiem, to jest chyba praktycznie to samo co German Truck Simulator. Ale niby wszystko nam idzie tak okej, ale no spójrzcie na naszą przyczepę. Jest praktycznie do połowy, 1/4 jest praktycznie rozwalona. O, to nas ktoś wymienia. A nie, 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 mój drogi, nie. Mam za słaby silnik, żebyś mnie wymieniał. Dobra, cześć. O, jedzie z cysterną, to nie będziemy mu przeszkadzać, bo to wiecie, zanieczyszcza środowisko, jak się coś wyleje. Mam malutki katar, ale to nie powinno przeszkadzać. No ja się lubiłem bawić w policję w tej grze, jak miałem BMW. I grałem z dodaną kasą. To było praktycznie fajne, bo kurczę, fajne, nie? Kurczę, lubię tą grę nawet, ale ona się może po jakimś czasie znudzić w sumie. Ale to wtedy możemy pościągać sobie modów, pobawić się tam, tutaj, tak jak ja na przykład jeździłem BM-ką, pościągałem dużo modów i się bawiłem, jak to się mówi. Balanka była. No.
Na tym praktycznie polegała ta gra u mnie, ale teraz mówię, ja zbiorę się i nagram let's play. No i tak zrobiłem. Wziąłem się w garść, nagrałem let's playa i się bardzo z tego cieszę. Nareszcie mnie ktoś obejrzy, usłyszy, znaczy się właściwie, bo mnie nikt nie widzi, nie? No. Jestem żywym i realnym człowiekiem. Możecie mnie tutaj usłyszeć. Mam tą manię zasłaniania ust, jak już mówiłem. No. I na to wygląda, że teraz będziemy się musieli trochę pobawić w tym odcinku, bo po prostu przyjechaliśmy tutaj 3 minuty, ale najprawdopodobniej jeszcze się będziemy musieli przespać i wjedziemy się trochę ulepszyć, jak sprzedam przyczepę. A wiedzieliście, że to są w ogóle mandaty za prędkość? Ja nie mogę. Prędkość za jazdę bez świateł, za wypadek, no ale to za wypadek to jest chyba szkodowanie nawet. No, jakie mieliśmy szczęście. Uj, o, ale lagi. Zalagowało naprawdę. Tutaj po prawej widzimy nasze miejsce, gdzie się zatrzymujemy. No jedźcie, jedźcie. O, już się nam wyświetliła plakietka, że to tutaj. Chyba, bo z angielskiego tam jestem. Wyprzedziliśmy naszą tą plakietkę, żeby nacisnąć klucz, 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 ciekawy klucz, jak to jest cyfra, nie klucz. No, ale tam pisze K bynajmniej. Jak miałem to dać dzisiaj na angielski. K to klucz. A nie, jeden razy 400 płacimy, więc no, coś damy radę ulepszyć. Następną rzeczą, którą przetransportujemy, to będzie jakaś cysterna może albo coś. Nie wiem, jeszcze nie jest pewien, ale najpierw musimy zjechać tutaj. Do pit stopu, jak to się mówi. No wystawa tak fajnie. Kiedyś się na niej zaklinowałem, naprawdę, to było śmieszne wtedy. Tylnie koła mi tam zjechały na dół. I teraz mówię, kurczę, jak stamtąd wyjechać? No i kurde, no nie zgadniecie, co zrobiłem. No naprawdę nie zgadniecie.
Ups, chyba o czymś zapomniałem. Teraz nam się skończy paliwo i będą jajca. Ale nie wspomogę się modem. Nie będę was oszukiwał. Siebie przy okazji. Nie no, powinno nam starczyć. Pojedziemy do tego miasteczka, to jest tu niedaleko i... Ale teraz musimy się przespać. Śpimy. No, śpimy na godzinę, nie wiem w której, bo nie widzę, na... <coughs> Do godziny drugiej w nocy, rano. Rano, poprawka rano. Dobra, weźmiemy jakąś cysternę może. Nie możemy tutaj niczego przyjąć. Ponieważ jest tylko do Warszawy, a do Warszawy podejrzewam, że w paliwie nie dojedziemy. Więc nie będę ryzykował. Musimy się wrócić tam do firmy. Chyba nam gdzieś zawór strzelił, bo tak strzało. Ale czasami laguje, tak skoczy lag i laguje i laguje. No, jeszcze niedawno nie wiedziałem, jak się wgrywa mody, a co dopiero ja i Let's Play, tak, naprawdę. To jest normalnie szok. Let's Play i ja? A, to przeżytek praktycznie. No, chociaż to chyba nie jest zbyt dobre określenie, no. Bo ja jeszcze Let's Play <laughs> nigdy nie kręciłem, więc tak naprawdę to jest przeżytek, tak naprawdę. To naprawdę było odpowiednie słowo. Jelcz, nasza polska ciężarówka.
Tak, my jedziemy teraz tutaj. Czyli musimy jechać tu, tu i tu, i tu. Zapiąłem przyczepę. Zastanawiałem się, czy nie, czy zapiąłem przyczepę. Uuu, jedziemy jogurcik. No i naszła mnie ochota na jogurt. Fajnie. Naprawdę, przez cały ten filmik będzie naprawdę nudny, bo kręciliśmy się w kółko z tą ciężarówką, naszym jelczem, jak to już wspominałem. Kręciliśmy się nią w kółko i tak, walić wszystko, kręćmy się w kółko jak idioci. Może tak się to <laughs> powinno nazywać. No. No może tak nazwać ten odcinek, nawet tą część odcinka. Ajajajajajaj. Tankujemy coś za 10 dolców. Sorry, za 10 euro. Tak, co się będziemy? Zatankujemy za 10 euro. No przepraszam, mógłbym zatankować coś za 10 euro. No. Niech pan idzie tam do tego faceta, to musi wyklikać. Jezus, w mało brakło byśmy uderzyli w to. I tu wyleczylibyśmy w powietrze. To mi przypomina taki kawałek smoły, co z dachu cieknie latem. No. Za 10 dolców nie da się nic zatankować.
Dobra, jedziemy. Chociaż pożegnałbym się tutaj już i zrobił potem ten part, kolejny part w tym. Kolejny part bym zrobił następny. Tak, to jest dobry pomysł, żeby się pożegnać w nocy. Żegnam was ja i mój ukochany polski jelcz, któremu z jakiegoś powodu dziwnie świecą niby światła. Niby świecą, ale niby nie świecą. Zobaczcie to. O, niby świecą, o, są światła, o, ładnie, o. Światła świecą. Dobra, ale patrzcie na to. No, nie ma świateł, haha. Fajny. No, kierunkowskazy też nie chodzą. Bo chyba nigdy nie. O, jaki żal. Tu nic nie chodzi w powietrzu. Tak, Polska to jest jednak made in Poland i tak, i za to się ją kocha. To ja pozdrawiam bardzo serdecznie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i tak, do zobaczenia. Cześć.